Witajcie, moi przyjaciele, jest piątek. Zaczynamy od rosyjskiej gospodarki, a następnie przejdziemy do rosyjskiego segmentu dotyczącego linii frontu w tym filmie. Pierwsze wiadomości pochodzą z różnych obwodów Rosji. Obwodami w Rosji rządzą gubernatorzy. Co za niespodzianka. Wczoraj szef regionu kurskiego poprosił Ministerstwo Energii o pomoc. Poprosił o benzynę. Dzisiaj szef regionu kirowskiego poprosił Ministerstwo Energii o benzynę. Niech się zapiszą. Wszyscy proszą Ministerstwo Energii o benzynę, bo mają niedobór. To dobra wiadomość, jeśli sami gubernatorzy rosyjskich obwodów potwierdzają niedobór, podczas gdy Kreml temu zaprzecza. Kto ma rację? Wszyscy wiemy. Jest niedobór. Mam zaktualizowaną mapę. Niedobory rosyjskiej benzyny i diesla od sierpnia do dwudziestego piątego października, tydzień siedem. To jest od sześciu do dwunastu października. I w porównaniu z ostatnią mapą, którą widzieliście w środę, dodano trzy regiony. Mamy obwód czelabiński, obwód murmański, który jest tą długą północną wyspą tutaj. Murmańsk jest jego częścią. Znajduje się powyżej koła podbiegunowego i produkuje stosunkowo duży procent rosyjskiej ropy i gazu. To bardzo bogaty w ropę i gaz region, który teraz zmaga się z niedoborem produktów benzynowych. To dziwna, ironiczna, paradoksalna sytuacja w Rosji. W każdym razie obwód murmański i obwód północno-osetyjski Alania, który znajduje się w południowej Rosji, blisko Gruzji. Swoją drogą Osetia powinna należeć do Gruzji, ale Rosja zajęła ją w dwa tysiące ósmym roku. Przyjrzymy się też wykresowi przychodów Rosji za wrzesień, który właśnie się pojawił. Ale oczywiście rosyjskie przychody spadły, ponieważ obniżyli rabaty na ropę dla Indii. Wcześniej była zniżka w wysokości jeden dolara za baryłkę ropy sprzedawanej do Indii. Rosja obniżyła to z dwa do dwudziestu pięciu dolarów za baryłkę. Obniżyli cenę, by zdobyć udział w rynku, bo tak bardzo potrzebują dochodów, że nie mają innych opcji. Są naprawdę gotowi oddawać ogromne ilości ropy, nie za darmo, ale za bardzo niewielkie zyski. Tylko po to, żeby jakiekolwiek pieniądze zaczęły płynąć. Bo Indie, wiesz, to nie jest najbogatszy kraj. Są bardzo wybredni, kupują tylko tanio, a Rosja sprzedaje teraz wyjątkowo tanio, bo potrzebuje pieniędzy. Sławo Krini, moi przyjaciele, spójrzcie na to zdjęcie. Moi przyjaciele, to pochodzi z Krymu i zobaczcie, dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt dwa, diesel, gaz, płynny, wszystko wyprzedane.
Oprócz benzyny dziewięćdziesiąt dwa, wszystko inne, te piękne rzędy zer, to właśnie lubię widzieć na moich rosyjskich stacjach benzynowych. To jest z miasta Krasnogwardiskoje na okupowanym Krymie. Teraz Krasnojkorodewskoja znajduje się w centralnym Krymie. Miasto? Niezbyt duże miasteczko, a na zdjęciu napisano, że to opalenizna. Więc zrobiłem własną geolokalizację, to żadna geolokalizacja, to po prostu takie łatwe. W Krasnojkowarodiewskoje jest tylko jedna stacja Atan. Przepraszam za przekręcenie nazwy. Pozwól, że oddalę obraz, żebyś zobaczył, gdzie to jest. A teraz pozwól, że znowu przybliżę, żeby pokazać Ci dokładną lokalizację tej stacji benzynowej. Moja pierwsza geolokalizacja, moi przyjaciele, proszę, nie oceniajcie. Teraz moi przyjaciele wyruszą do Rosji, a konkretnie do zakładu przetwórstwa gazu Korobkowskiego w Kotowie, jednej z największych fabryk w południowej Rosji, przetwarzającej do czterystu pięćdziesięciu milionów metrów sześciennych gazu rocznie. Został on objęty ukraińskimi sankcjami, a przez sankcje mam na myśli drony. Ponownie, nie zrobiłem geolokalizacji, tylko po prostu wpisałem nazwę w Google Maps, ponieważ nie było żadnych informacji wskazujących lokalizację. Więc tutaj jest Kotowo, Rosja. Po prostu oddalę widok dla Ciebie. To jest w pobliżu tego trafienia, żebyś wiedział, gdzie to jest. To jest w południowej Rosji. Oczywiście mamy piękne nagranie wideo. To wydarzyło się ósmego października, więc dwa dni temu i mamy z tego piękne nagranie. Po prostu się tym nacieszmy. Spójrzcie. Ukraińcy celują właściwie. Możecie zobaczyć tego typu strukturę. Oni zawsze celują w tego typu strukturę. A to, co można by nazwać systemem zraszaczy, to nie są zraszacze, tylko strażacy próbujący ugasić pożary. To trwa już od dwóch dni i naprawdę wygląda jak system zraszaczy, który niewiele daje. Cieszę się, że od tego ataku minęły już dwa dni, ponieważ mamy też zdjęcia satelitarne przed i po, co zawsze się zdarza. Po prostu bardzo je lubię. One tak wyraźnie pokazują nam zniszczenia, nawet spalone pola wokół. Widzisz, nawet pole się spaliło. I czuję, wiesz, że na tym polu są myszy polne. Szkoda mi ich. Spójrz na to. Wszystkie zginęły, ale spójrz na centralną wieżę tej stacji benzynowej. Nienaruszona, tylko czarna dziura została zniszczona przez ukraińskie sankcje. Przybliżmy trochę, przed i po. Spłonęła, została zniszczona. Nie da się jej odbudować do zachodnich standardów, według których została zbudowana. Można ją odbudować według standardów sowieckich, co sprawia, że będzie o wiele mniej wydajna. Ponownie, ważna informacja. To jest największa Fabryka produkcji gazu w południowej Rosji, a zdjęcia przed i po są po prostu zbyt wyraźne. Nie możesz mówić, że nie trafili lub że to nienaprawialne. Nie, to czarna dziura w centrum tej instalacji produkującej gaz. Ta nie będzie działać przez dłuższy czas. Teraz przenosimy się do rosyjskiego regionu Rostów na południu Rosji, w obwodzie południoworosyjskim oraz na Ukrainie. Sankcje. Nałożyli sankcje na ten obiekt. Spójrz na to. Gotowe. I to jest skład ropy naftowej. Nawet dźwięk zachwyca. Można usłyszeć rosyjskie babuszki tworzące piękne tło muzyczne. Tutaj możesz zobaczyć ukraińskiego drona. Zobaczmy to jeszcze raz. Patrząc na to, dron Luther zawsze wygląda tak samo. Każdy głęboki atak na szyb lub instalację naftową wykonuje ten sam dron. Działają dobrze, są tanie, można je produkować masowo i są piękne. Słychać, jak Rosjanie próbują je zestrzelić, ale im się nie udało. Widzieliśmy nagranie trafienia w cel. A tutaj są skutki. Wielka czarna chmura dymu. Mały grill dla Rosjan. To jest to miejsce. Pozwól, że pokażę ci to ja, wielki geolokator. Nie, nie jestem, ale to Matwiej Kurga i osada, koło której jest ta baza paliwowa. Pozwól, że oddalę obraz. To jest blisko Morza Azowskiego, bardzo blisko granicy z Ukrainą i południowej Rosji. A tak to wygląda z boku. Zawsze doceniam Rosjan, którzy przejeżdżają obok płonącego kraju i nagrywają dla nas filmy, bo mogę wam coś pokazać. Zawsze fajnie jest zobaczyć, kiedy słyszysz, jak o tym mówię. Zobaczysz, kiedy to się stanie. Spójrzcie na ten piękny czarny dym unoszący się z Rosji. Dokładnie jak lubię. Spójrzmy na rosyjskie przychody. Właśnie pojawił się wykres za wrzesień, najnowsze dane za wrzesień i nie wyglądają dobrze. Co miesiąc pojawiają się te dane w porównaniu do roku poprzedniego. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Teraz mamy dwudziestego piątego września. Przychody spadły o jeden procent. dwanaście procent. Przychody realnie spadły o dziesięć procent. To prawdziwa katastrofa. Nawet inflacja ich nie uratowała. Oto szczegółowy wykres. Przychody z ropy i gazu są pomarańczowe, a pozostałe niebieskie. Tak więc przychody z ropy i gazu we wrześniu spadły rok do roku o dwadzieścia pięć procent. To jest ogromny spadek i to w sto procent z powodu ukraińskich sankcji w postaci ataków dronów na magazyny ropy. Przychody niezwiązane z ropą i gazem wzrosły o sześć procent. Jak widać na wykresie, zwykle rosną o piętnaście do dwudziestu trzech procent.
sześć procent to najniższy wynik od czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy wynosił jeden procent, a wcześniej to był najniższy poziom przed, no wiesz, dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem. Więc Rosja nie radzi sobie zbyt dobrze. I te wykresy doskonale ci to pokazują dlaczego. Są gotowi sprzedawać ropę Indiom z dużym rabatem. Chodzi tylko o eksport jak największej ilości ropy i zdobycie jakichkolwiek wpływów finansowych. Nie mają żadnych innych źródeł dochodu. Wydatki budżetowe wzrosły tylko o sześć procent. We wrześniu wzrosły o sześć procent, wcześniej o dwadzieścia procent. To wydatki budżetowe. To rośnie, bo Rosja przeznacza coraz więcej pieniędzy na wojsko. Właściwie prawie wszystkie środki. A we wrześniu tylko sześć procent, widzicie? Wykres nadal by rósł, gdyby mieli pieniądze na wojsko, ale ich nie mają. Efekt to sześć procent we wrześniu dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Moi przyjaciele, sprawdziłem wykres subskrypcji i tylko połowa z was subskrybuje. Oglądasz mój kanał i nie subskrybujesz. Hej, możesz to naprawić właśnie teraz. Naciśnij subskrybuj i dzwoneczek. Wielu z was jeszcze tego nie zrobiło, więc zróbmy to teraz razem. Kliknij gotowe, otrzymacie powiadomienia o nowych materiałach. Dzięki, przyjaciele. A teraz, przyjaciele, czas na segment z pierwszej linii, który pojawia się w każdym filmie. I zacznę od pięknej wiadomości o rozbiciu się rosyjskiego samolotu Mikojan i Guriewicz trzydzieści jeden K w obwodzie lipieckim, rejon Czapliński. I znowu, nie jest to zgeolokalizowane, ale po prostu wpiszcie nazwę w Google Maps, żeby wiedzieć, gdzie znajduje się ten rejon. Pokażę wam to. To jest właśnie tutaj, trochę na południe od Moskwy. Około dwieście kilometrów na południe od Moskwy. dwieście pięćdziesiąt kilometrów na północ od Doniecka. Wschodnia część obwodu donieckiego. Rzecz w tym, że to... Ten rejon tutaj jest mniej więcej tak duży jak jeden estoński powiat. Zobacz, gdzie teraz jestem. To jest jak jedna ósma Estonii, ten obszar. Więc tutaj to spadło. Rosja posiadała O K dwadzieścia cztery Mikojan i Guriewicz, trzydzieści jeden K zdolne do odpalania kinżałów. To nie jest zwykły samolot, to bardzo zaawansowana rosyjska maszyna latająca. Poza tym problem polega na tym, że oni ich nie produkują. Na papierze tak, ale w rzeczywistości nie. Produkcja zakończyła się dekady temu. Ma około czterdzieści pięć lat. Rosjanie twierdzą, że Mikojan i Guriewicz trzydzieści jeden od dwudziestu lat mają poważne ograniczenia operacyjne w przekraczaniu bariery dźwięku, manewrowaniu i rocznych nalotach godzin. Chodzi o to, że tak stare samoloty będą dobrze latać i są niebezpieczne dla wroga, jeśli się je odpowiednio utrzymuje. Samolot F szesnaście ma prawie pięćdziesiąt lat.
O ile się nie mylę, ta maszyna ma już pół wieku. Można sobie wyobrazić, że samolot mający pół wieku przypomina otwarty wirnik czy śmigło z maszyn i wojny światowej. To po prostu dziwna matematyka, którą robi mózg. Pół wieku. Okej, F szesnaście jest bardzo stary, ale jak na niego spojrzysz, kurczę, wygląda nowocześnie. Ma prawie pięćdziesiąt lat, przy odpowiedniej konserwacji są skuteczne. Chronią twoje niebo i są groźne dla wroga. NATO tak postępuje, Rosja nie. Ich samoloty nadal spadają. Piloci przeżyli, katapultując się przed katastrofą. Dziwny wykres. Zobacz, to jest wykres zniszczenia rosyjskich systemów artyleryjskich. Start w dwa tysiące dwudziestym drugim do dwudziestego piątego. Najpierw wzrost, potem spadek, znów wzrost. Nagle w październiku, w ciągu sześciu ostatnich dni, zniszczono tylko sto pięć rosyjskich systemów artyleryjskich. Może być wiele powodów tego, ale Ukraińcy na pewno nie zmienili niczego w swojej taktyce użycia dronów na froncie. Wciąż na nie polują, tak jak robią to cały czas. Zazwyczaj Rosjanie tracą około pięciu, czterech, pięciuset tygodniowo. Co się zmieniło? Można sądzić, że Rosjanie wyczerpują stare sowieckie systemy artyleryjskie i kończą im się zapasy. Możliwe, że mają jeszcze zapasy, bo według obliczeń skończą im się dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a nie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego. Ale liczby, które posiadamy, są zawyżone. A jeśli mają jeszcze kilka tysięcy systemów artyleryjskich w magazynach, to tego nie wiemy. Nie znamy stanu luf. W przypadku artylerii, jeśli jest za dużo rdzy, nie można jej użyć. Wystrzał spowoduje eksplozję w lufie, więc są trzymane na zewnątrz. Zwykle rosyjskie systemy uzbrojenia nie są przechowywane w środku. Myszy robią swoje z B M P i B T R-ami. A rdza, śnieg, deszcz, zimno, mróz i odwilż robią swoje z lufami artyleryjskimi. Kryzys luf artyleryjskich w Federacji Rosyjskiej powinien nastąpić w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wszyscy już to policzyli, ale na pewno nie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Albo negatywne trendy się przyspieszyły, albo pogoda zrobiła swoje, a liczby, które według nas Rosjanie mają w magazynach, nie są naprawdę użyteczne. Tak czy inaczej, użycie rosyjskiej sowieckiej artylerii znacznie się zmniejszyło. Podobnie jak straty. Kilka dni temu Ukraina uderzyła w największy skład ropy naftowej na Krymie, Feodorze, a teraz mamy skład ropy Aftermath. W najbardziej nowoczesnym sensie to są te wielkie, masywne zbiorniki na ropę wypełnione ropą. O to właśnie chodzi. Widzimy tutaj skutki. Po dwóch dniach ciągłego pożaru jeden ze zbiorników paliwa całkowicie się stopił i nadal płonie. Nie mogli ugasić pożaru. Tutejsze systemy zraszaczy są automatyczne, bez obsługi ludzi. Trzeba to gasić przez trzy dni, a i tak pali się dalej, nawet gdy jest puste.
To nie jest zgaszone. Rzeczywiście wyglądają jak ogrodowe zraszacze. Nie było tam wielkiej walki z ogniem, to znaczy przegrali walkę z ogniem. Ogień po prostu wszystko spalił. To jest nagranie wideo, ale mam też dla ciebie zdjęcie satelitarne. To jest baza paliwowa Fudorza. Czerwone zbiorniki paliwowe były już atakowane podczas wcześniejszych ataków, ponieważ to już któryś z kolei raz, kiedy Ukraina atakuje tę bazę paliwową. Żółte zostały trafione tym razem, kilka dni temu. A te cztery tutaj są zagrożone. Jeden na pewno się stopił, widzieliśmy to na nagraniu. Inne się zapaliły, nie znamy ich stanu. Te czerwone prawdopodobnie uszkodzono lub zniszczono we wcześniejszych atakach. Tak, Ukraina to rozmontowuje. Jest duży i masywny. Potrzeba jeszcze kilku ataków, by go zniszczyć. Ale to śmierć przez tysiąc cięć, a nie przez jedno cięcie. Więc będzie ich jeszcze tysiąc. Dobrze, spójrzmy teraz na mapę z linii frontu. A Rosjanie przerzucali swoje jednostki z Doniecka do obwodu Dniepropietrowskiego, ponieważ tam odnoszą większe, a nawet bardzo duże sukcesy, a w innych miejscach nie odnoszą żadnych postępów. W ataku na Bakrowsk dziwne jest to, że w obwodzie dniepropietrowskim główna rosyjska ofensywa skierowana jest na Pakrowskają, a w Doniecku na Pakrowsk. To dwa różne miasta, jedno ma na końcu literę E i znajduje się w innym obwodzie. Pokażę ci to też sam na mapie. To Pakrowsk! Ukraina po prostu cieszy się tu trzema okrążeniami. Ale to, co Rosjanie naprawdę robią, pozwól, że przedstawię ci to w uproszczonej wersji. Rosjanie wycofują swoje wojska z rejonu Bakrowska i koncentrują je w obwodzie dniepropietrowskim, który jest tutaj, aby spróbować zdobyć Pokrowsk. To właśnie to miasto tutaj, które jest głównym celem. Niestety jest to obecnie najbardziej udany kierunek rosyjskiej ofensywy. Cofnę się w czasie i zobaczysz, jak szybko posunęli się naprzód w tym obwodzie dniepropietrowskim. Niestety Ukraińcy nie mają na to odpowiedzi, ponieważ ich brygady, które mogłyby zmienić sytuację, są rozmieszczone w Pokrowsku. Rosja już ściąga wojska, Ukraina jeszcze nie, więc Rosjanie mają inicjatywę, a Ukraina jest po stronie reagującej, co w terminologii wojskowej oznacza, że przegrywasz na tej konkretnej osi ofensywy. Rosja nadal przerzuca siły z południowego Bakrowska. dziewięćdziesiąta Dywizja Pancerna jest już całkowicie na południe od Iwaniewki i Nowopawliwki. trzydziesta piąta, pięćdziesiąta piąta, siedemdziesiąta czwarta i sto trzydziesta siódma Brygada zostały przerzucone z południowego Pakrowska w kierunku Nowopawliwki. Tylko piętnasta i trzydziesta Brygada oraz elementy dwadzieścia siedem dywizji pozostają na południe od Bakrowska. Możesz zobaczyć tę migrację z Prochorowska do Nowopawliwki, która znajduje się w obwodzie dniepropietrowskim. W zasadzie zmieniają obwody, bo w Bakrowsku tak naprawdę nie.
Walczą tam z najlepszymi ukraińskimi siłami, jakie są w obwodzie dniepropietrowskim. Ukraina tak naprawdę nie ma na nich odpowiedzi, więc oczywiście się przemieszczają. Teraz Ukraina jest zmuszona robić to samo, wysyłać swoje jednostki do walki z Rosjanami w obwodzie dniepropietrowskim, ale to oznacza reakcję na działania Rosjan. To oznacza, że Rosja ma inicjatywę w ruchach, co przekłada się na dużą utratę terytorium. Zazwyczaj jeśli twój wróg ma inicjatywę, a ty reagujesz na to, przesuwając swoje jednostki. Ale znowu muszę ci przypomnieć, o której armii tutaj mówimy. To nowe nagranie pojawia się na wschodnim froncie, gdzie Rosjanie obserwują. Po prostu przeczytam ci napisy. Musimy to wysłać do Pieskowa, rzecznika Kremla, który zapewnia, że rosyjska armia ma wszystko, czego potrzebuje. Oczywiście nie mają wszystkiego, bo brakuje im pojazdów. Nawet furgonetki Buchanka, te chlebaki, nie są produkowane w wystarczającej liczbie, mimo że są bardzo prymitywne technologicznie. Używają tego, co według mnie jest informowaniem. Używasz tego do orania pól bez traktora. Możesz po prostu użyć tego i chodzić po swoich polach. A jeśli zamontujesz to z przodu jakiegoś wózka, otrzymujesz system transportowy. Otrzymujesz publiczny system transportowy dla rosyjskiej armii. Wow! Teraz. Film od waszego przywódcy. Ukraińskie jednostki dronów Madżara. Legendarny ukraiński dowódca dronów Robert Madżara opublikował film o rosyjskich dronach F P S czekających w zasadce w rzędach. Twierdzi, że zwykle są znajdowane dziesięć piętnaście kilometrów za linią frontu, ale niektóre mogą czekać nawet dwadzieścia czterdzieści kilometrów dalej. Zobacz to. Przypominam, że obie strony tak postępują. Ta taktyka jest stosowana od ponad dwóch lat. Obie strony to robią. Ale te konkretne to rosyjskie drony czekające dwadzieścia kilometrów za Ukrainą, w głębi Ukrainy, czekają. Są w trybie uśpienia lub czuwania, co oznacza, że nie zużywają baterii. Bateria może wytrzymać w takim trybie przez kilka dni. Mają czujniki, jeśli ktoś przejdzie obok, wysyłają sygnał do operatora drona, że jest ruch. Jeśli to zwierzę, operator przełącza drona w tryb czuwania. Jeśli zobaczą ukraińskie wojsko lub cywilów, zwykle podnoszą drona i ich niszczą. To jak kamera bezpieczeństwa, która automatycznie sygnalizuje operatorowi drona, a wtedy mogą sprawić, że kamera wybuchnie. To takie dziwne. To jest mobilny system minowy. Niestety są bardzo śmiercionośne i obie strony skutecznie je wykorzystują. Stoją tutaj. Jeden, dwa. Jest ich więcej. Wydaje mi się, że widziałem jednego, dwóch, prawda, trzech, czterech albo czterech z nich. Ile jeszcze mamy? Jeszcze więcej?
I co najdziwniejsze, ukraińskie drony taranują te rosyjskie drony zasadzki First Person View, niszcząc inne drony First Person View, które są w trybie czuwania w zasadzce. To pełna wojna dronów, żadnych jednostek w tym rejonie, jeden dron niszczy drugi dron. Przyszłość jest teraz, staruszku, jak to mówią, a w tym przypadku to ja jestem tym staruszkiem, ponieważ to mnie zadziwia, dla prawdy, mam wszystko. Tak dużo mówiłem o tym, jak Ukraina niszczy rosyjną infrastrukturę energetyczną oraz obiekty wydobycia ropy i gazu, ale prawda jest odwrotna. Również Rosja od początku wojny zniszczyła około pięćdziesiąt procent całej ukraińskiej infrastruktury wydobycia gazu. To znaczy Ukraina musi uciekać się do bardzo kosztownych sposobów uzupełniania swoich zapasów gazu na zimę z Unii Europejskiej, kupując drogi gaz z Unia Europejska, ponieważ Rosja ponownie około dwóch dni temu przeprowadzili masowy atak, setki dronów i dziesiątki rakiet i zniszczyli kolejną ukraińską instalację produkcji gazu U H. Pozwól mi. W piątek Moskwa przeprowadziła największy atak na ukraińską infrastrukturę gazową od początku wojny, a Ukraina ma obecnie niskie zapasy. Nadchodzi zima, Rosja koncentruje się na sieci elektrycznej i gazowej, rurociągach i wszystkim innym, żeby ludzie marzli zimą. Ukraina robi to samo, obie strony to robią. Tak przy okazji, ciekawostka. Ukraina ma największe w Europie naziemne magazyny gazu. Bez wojny Ukraina służyłaby jako magazyn rezerwowy gazu dla Unii Europejskiej, napełniana gazem i wynajmowana na potrzeby Unia Europejska, ponieważ mają tak duże magazyny, ale teraz Rosja skupia się na tych obiektach, żeby Ukraina nie miała wystarczająco dużo gazu. I są zmuszeni kupować gaz po najwyższych cenach zimą, tak właśnie robią, a sytuacja jest naprawdę zła. Ukraińcy tej zimy bardzo zmarzną. Nie chcę kończyć tą smutną wiadomością, więc muszę przynieść wam coś lekkiego i zabawnego, a kiedy mówię lekkiego i zabawnego, mam na myśli coś naprawdę śmiertelnie poważnego. Rosyjscy generałowie, mam na myśli wszystkich, wszystkich, którzy podejmują jakiekolwiek decyzje w rosyjskiej armii podczas tej inwazji na Ukrainę, zostali dwa dni temu wezwani na kolację z Putinem. I ciekawostką było to, że wszystkie ich talerze były puste, prawda? Ale talerz Putina już miał na sobie jedzenie. Ponieważ on, wiecie, może zostać otruty, więc miał już specjalnie przygotowane osobne jedzenie. Wszyscy pytali, czemu on ma jedzenie, a my nie? Może dlatego, że nasze jedzenie jest zatrute, a on ma swoje dobre jedzenie. Nie wiem. Spójrzcie na te twarze, bardzo ponure.
To nie jest kolacja, to jest przed i po rozpoczęciu kolacji. Te twarze pokazują, jak radzi sobie Rosja. Pozwólcie, że przeczytam. To są minister obrony Andrzej Biełousow, szef sztabu generalnego Walerij Gierasimow, szef Głównego Zarządu Operacyjnego Siergiej Ruckoj, dowódca Grupy Pancernej Północ, dowódca Północy Jewgenij Nikiforow, dowódca Centrum Grupy Armii Walerij Sausalaczuk, dowódca Dniepru Michaił Depliński, dowódca Zachodu Siergiej Kuzoblew, dowódca Południa Aleksander Sanchik, dowódca Wschodu Andrzej Iwan Iwanajew, dowódca Floty Czarnomorskiej Siergiej Binczuk oraz dyrektor Federalna Służba Bezpieczeństwa Aleksander Portnikow. Hej, dyrektorze, Federalna Służba Bezpieczeństwa chyba wyleci przez okno, ponieważ Naddniestrze i wybory w Mołdawii, które Rosja ostatnio przegrała, tak to powiem, bo taka jest prawda. Dyrektor Federalna Służba Bezpieczeństwa Aleksander Portnikow był odpowiedzialny za przekazywanie setek milionów dolarów z Kremla do Mołdawii, aby kupić te wybory, i ponieśli sromotną porażkę. A teraz okazało się, że wiele z tych pieniędzy już zostało skradzionych w Rosji. Dyrektorze Federalna Służba Bezpieczeństwa Aleksander Portnikow, unikaj okien i nie pij herbaty podczas kolacji. To by było na tyle, moi przyjaciele. Wrócę do was w poniedziałek. Do zobaczenia. Koniecznie subskrybujcie, bo połowa z was jeszcze tego nie zrobiła, więc zróbmy to wszyscy razem. Teraz. Kliknijcie. Gotowe. W poniedziałek przyniosę wieści o rosyjskiej gospodarce z pierwszej linii frontu i może też trochę międzynarodowych. Miłego weekendu. Sławo Krinie. Do zobaczenia.